Dziękuję!
Z całym szacunkiem, kochana strono, ale ja tu już stoję cały koncert i myślę, że to była ta strona, tak minimalnie, ale to jednak ta strona. I co teraz?
No pachnie mi tutaj wyzwaniem, challenge'em, słuchajcie, i chyba się go nie będziemy bać, prawda moja strona?
Jak tam moja strona? Jesteście gotowi na wyzwanie? Tak jest. Ja się nie boję.
My pokażemy wam, jak to się robi. Jesteście? Żebym teraz buta nie spalił, słuchajcie. Żeby się tu skrzelić. Uo, o, o. Żyje, e, e. Nasza strona rządzi. Nasza strona rządzi. Uo. Nie do zatrzymania, słuchaj, nie do zatrzymania.
Poprzeczka jest wysoka. Ale słuchajcie, ja naprawdę patrzę na was i wierzę w to, że stać was na więcej, prawda? No to słuchajcie, na dobry początek poproszę wszystkie ręce w górę i hop, hop! No ja nie mam pytań, ale tak dla formalności.
No, już.
Uwaga! Je, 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 je. Je, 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 e. Je. Je. No kłaniam wam się nisko, coś pięknego!
No i dobra. Głupio wyszło teraz.
Pozamiatali.
No, dobrze, że już jestem czerwony, bo gdybym nie był czerwony wcześniej, to bym właśnie teraz cegłę spalił, bo mam ciarki wstydu. Muszę zwrócić honor. Przepraszam, nie było tematu! Jest ogień! Jest werwa! Słuchajcie, coś pięknego. Aj! Ale wiecie co, muszę z tego jakoś z twarzą wyjść i sami dobrze wiecie, co się dzieje dzisiaj dookoła, że jest bardzo dużo podziałów, ludzie siebie nawzajem nie szanują, nie doceniają. A tutaj ja tego nie czułem, słuchajcie, to jest coś niesamowitego, że bez względu na to, czego słuchacie, ile macie lat, co lubicie robić w życiu, ile, ile byś nas nie różniło, to dzisiaj wszyscy się uśmiechaliśmy do ciebie. I to jest... Dziękuję wam za ten uśmiech, za tą szczerą, prawdziwą radość, którą wysłaliście do was. Muzyka Łączony Dzieli! Uo, o, o. Say yeah, eh, eh. Uo, uo, uo. Say oh, oh, oh. Muzyka!
Wiwat załoga! Pytasz mnie, dlaczego jest tak obojętny wobec ludzi, których znam. Tak ja czuję ich strach, kiedy wiem o tym, że sam nie rozumiem paranoi drogich ciał. Oddychaj muzyką. Wiwat szacunek, wiwat muzyka, wiwat załoga. Moje wariaciki, słuchajcie, ambasadorzy rozrywki, zróbcie dla nich halo! Co ja bym tutaj sam biedny na tej scenie bez nich chciał? Na gitarze gra dla was Peter! Taka cicha woda w rzeki nie, słuchajcie, niepozorna, ale kawał zadziornego głosu. Martyna! Jeśli czujecie się zrelaksowani, wymasowani, to wszystko ich zasługa. Na basie Marzena! On cały koncert był zrelaksowany. Człowiek, który jest muzyką sam w sobie. Yy, Mateusz na klawiszach, specjalnie dla was! Yeah! No i zostało nam serce rytmu, czyli perkusja, a na niej Radziu! Kurcz, ale urwa, dobrze. Moi ambasadorzy rozrywki. No i męczył wasze biedne uszy, słuchajcie, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, że zrelaksowaliście troszeczkę przy muzyce, złapaliście trochę dobrej energii. Śpiewał dla was Bednarek! To co, taki ostatni, potężny, cztery prosto z serducha, okrzyk radości! Bardzo wam dziękuję, słuchajcie, bardzo się cieszę, że mogliśmy dla was zagrać. I mam nadzieję do szybkiego zobaczenia. Dziękujemy bardzo! Możemy sobie zrobić zdjęcie z wami na pamiątkę? Tak? No to proszę bardzo, uśmiech od ucha do ucha poproszę. Yeah! Super, bardzo wam dziękuję. Jeszcze jedno?
Jak dzieciaki dorwały Kamila.